Cześć, witajcie w naszym odcinku. Dzisiaj lejemy wodę.
Cześć. To znaczy wylewamy wodę z kampera.
Patrzcie, robi się coraz zimniej, byśmy przegapili ten moment w nocy minus sześć, a nam tam chyba z dwadzieścia litrów jeszcze zostało, więc przejdziecie z nami ten wspaniały proces. Zaczynamy. Weszliśmy do kampera. Dzisiaj troszeczkę webasto pochodziło, żeby podgrzało. Mamy drzwi otwarte, ale oficjalny pomiar dziesięć stopni na plusie, ale to się zaraz zmieni, bo mamy otwarte drzwi. Bo będziemy co robić?
No, opróżniać zbiornik z wodą, żeby nam tutaj nic nie pozamarzało.
Zobaczcie, to jest termometr z tyłu. E, tak było, a tak jest, czyli pięć przecinek osiem z tyłu, dziesięć tu u góry. E, chyba w lodówce jest e, cieplej, e, ale nie, bo lodówka już jest otwarta. Nie wiem, czy widać, sprawdzimy w aplikacji, bo z, z lodówki też będziemy mm, zabierać e, rzeczy. Korzystamy sobie z takiego fajnego rozwiązania. U Chińczyka termometry za grosze, zero przecinek cztery przy otwartej lodówce. Taka sytuacja.
Jest pompka włączona? No to super.
Co byś chciała jeszcze wiedzieć, żebym pokazał na tym panelu?
Ile wody mnie czeka do tego, żeby ją wylać? pięćdziesiąt procent, czyli co, jakieś pięćdziesiąt litrów?
Nie, to już pięćdziesiąt litrów.
<laughs> Super.
Okej, słuchajcie, no zobaczymy. O, działa pompka, czyli nie zamarzło.
Działa pompka. No dobra, słuchajcie, generalnie można by było to zrobić szybciej, ale my jesteśmy ekologiczni i chcemy tą wodę odzyskać do podlania kwiatów w domu. W związku z tym nie bawimy się w spuszczanie wody tam, tam w, do, w dole, tylko najpierw wyciągniemy ze zbiornika ile się da, a, a resztę no już trudno pójdzie na...
Znaczy, tam, tam też zrobimy. Ile tu jest litrów?
E, nie mam pojęcia. Z litr? Może półtorej.
Dobra, to pierw.
Dwadzieścia takich?
Jak nie pięćdziesiąt, jak pięćdziesiąt.
<laughs> Pięćdziesiąt?
No to mówiłem, że będzie lanie wody w tym odcinku. Do wylewania to jeszcze kawał drogi. Z czubkiem wlewasz?
Tak, z czubkiem.
Okej. To, że wylewamy wodę, nie znaczy, że przestajemy jeździć w tym roku, bo my będziemy cały czas jeździć, tylko no, warto zadbać o tą instalację, więc taktyka będzie taka, że przed każdym wyjazdem wlewamy wodę już przed samym ruszeniem i staramy się mieć cały czas ciepło w środku, chociaż my mamy ten plus, że wszystkie rury mamy w środku, w bagażniku, więc jakby nie powinny zamarznąć. Nasz rekord życiowy minus siedemnaście w nocy było chyba, nie? Jak sobie mieszkaliśmy w tym kamperze, minus siedem.
Tak. Na gorącym potoku byliśmy.
Tak, także sople i tak dalej. Tam jeszcze tak nie kręciliśmy na YouTube'a rzeczy, natomiast my tu lejemy dalej wodę, który to już trzeci.
Trzeci. Ja myślę, że to ma półtora litra.
Też pokażemy Wam, jak będziemy wylewali wodę z tego miejsca, bo tutaj gdzieś jest zbiornik i ma też taki awaryjny spust wody, ale to zrobimy na koniec, tak samo jak z bojlera. I tutaj z tej strony, tu w tym, w tym miejscu mamy to pokrętełko od zbiornika, ale mówię, najpierw ratujemy wodę tyle, ile się da. Proszę bardzo, jak ci szybko idzie.
No nie wiem.
Chyba ci zrobię koszulkę z napisem wodzianka. Czwarty dzbanek nalewamy, a temperatura pod sufitem cały czas dziesięć stopni.
Myślę, że to już piąty dzwonek.
Sprawdzamy, a tu nic się nie zmieniło. Jestem ciekawy, kiedy ci się znudzi. <laughs> Już chyba się nudzi.
Bez komentarza.
Pompki tylko nie przepal. Jeszcze taki patent. Przydał się czajniczek, którym też nalewamy wodę. Już trzy czajniki poszły tutaj do większego zbiornika. Przyspieszamy. Tempo musi być. I tu wykorzystujemy nasz zbiornik do wody pitnej, do transportu wody do kwiatów. Wraca Angelika z konewką, także kwiatki podlane. Podlane kwiaty. Poszłaś z jedną konewką, wróciłaś z dwiema.
Wróciłam z dwoma.
Ja znalazłem baniak do wody, także tutaj lejemy wodę profesjonalnie.
Podlałam. Tak, na razie podlałam kwiaty w salonie.
Okej, dobra, dajesz. A ja trzy czajniczki, cztery już wlałem. Komisyjnie możesz sprawdzić, ile mamy wody. Heh, gdzie ten przycisk?
To gdzie? <laughs> Nie wiem.
Po prawej. To jest prąd. Też słabo. O, dwadzieścia pięć, czyli jesteśmy w połowie drogi.
No.
Dajesz. Co, kwiaty się skończyły?
Nie, ale ta konewka jest lżejsza i będzie mi łatwiej po piętrach z nią biegać.
A ja chciałem zaznaczyć, bo nie wszyscy o tym wiedzą, że ta woda była ostatnio nad morzem.
O, to myślę, że z odrobiną jodu.
Ha. Tak, Adi pozdrawiamy, parking leśny duży. Ta woda właśnie tam była, także ona ma swoją historię. O!
No. Co to za marnotrawstwo?
Przelałem. Cały czas akcja trwa. Przyspieszamy naprawdę. Lejemy cały czas. Jak ci idzie?
Dobrze. Ile tam jeszcze zostało tego?
Już na dwa naczynia <laughs> już masz dosyć lania. Dobra, o, czekaj, żebym nie przelał. Zrobimy oficjalny pomiar. dwadzieścia pięć cały czas.
Boże drogi.
To jest jakiś...
To samonapełniający się zbiornik.
Tak, super kamper. Ma jakiś, kurczę, drugie dno ten zbiornik chyba. No to nie koniec tej historii, bo tutaj mamy siedemnaście litrów, które zabraliśmy. Poszło już parę konewek. A tutaj cały czas trwa akcja. Kolejne naczynka czekają, aż Angelika przyjdzie z konewką. Jest coraz zimniej. A tutaj cały czas dziesięć stopni na plusie jeszcze pod sufitem. I dalej dwadzieścia pięć. Widzicie, co się dzieje? Zaczęło mrugać zero stopni, także naprawdę robimy to wszystko na styk. I co, dobra woda z nadmorza?
Nic się nie marnuje, nie, Perseusz?
No ale to jest woda, woda najodowana.
Tak. <laughs>
Sukces coraz bliżej.
O, nareszcie zero.
Tak. O, nawet były tutaj odpowiednie sygnały, tak.
Fanfary.
Uroczyście możesz odkręcić wodę, bo chyba będzie koniec.
Co?
Musisz rękę tylko wziąć.
O, faktycznie jakoś tak słabiej leci.
O, o, dajesz.
O, o.
Nie, nie, no odkręć do końca.
Już zrobiłam. No tak tam pewnie jeszcze zostało w tym zbiorniku, nie?
To jest, no tak, ze zbiornika jeszcze wylejemy, nie? Ile konewek?
Okej.
siedem, osiem, nie, dziewięć, dziesięć, nie, pogubiliśmy się, nie?
Nie wiem, na pewno ze dwadzieścia takich garnków poszło jak nic.
Dobra. Zamykamy uroczyście. Jesteśmy w naszej łazience i tutaj też musimy sprawdzić z wodą. Jeszcze trochę zostało. I koniec. Czekaj, bo jeszcze tutaj wypuszczam ze strategicznych miejsc. Ze spłuczki. O. Oczywiście zostawiamy krany otwarte, nie?
Oczywiście.
Także kran zostaje do góry podniesiony. Sprawdzimy jeszcze nasz ulubiony prysznic w szafie, bo tutaj też mamy opcję. Zobaczymy, czy coś poleci. Trochę tu leci z prysznica. I co jeszcze zostało?
Podnosimy do góry, tak?
Tak, jest na pewno?
No jest podniesiony.
Pokaż, pokaż, bo ja nie zdążyłem nagrać.
No proszę, tu. Cyk, do góry.
Dobra, jest ok. I sprawdźmy jeszcze temperaturę u góry. Ile mamy? Drzwi otwarte cały czas? Nie, no to nie ten, to... No, o, dziewięć, dopiero jeden stopień, także trochę czasu już jesteśmy, a tylko jeden stopień opadło. Dobra, teraz spróbujemy się dostać do naszego zbiornika, do tej klatki takiej, która jest... O, tu mi przytrzymasz. Trzymasz?
Mhm.
O, tu mamy podświetlane na bogato. To nas interesuje ten korek i tu pokaż to, mamy taką instrukcję, że trzeba przekręcić, żeby wypuścić, nie, wodę, czyli mamy sto procent i tak dalej. No więc sobie kręcimy. Dobra, i w tym momencie woda powinna ze zbiornika wylecieć i chyba leci. Robi się już ciemno. Śladowe ilości wyleciały. Coś sobie tutaj kapie, także można powiedzieć, że się udało.
Co dalej?
No to zostawiamy odkręcony ten zbiornik, niech sobie tam po prostu przelatuje i co, zamykamy.
A boiler?
A to do bojlera musimy w inne miejsce pójść. No ale mamy ekstra podświetlany.
Pościel zostawiamy, bo niedługo gdzieś jedziemy, więc po prostu my sobie wodę wlejemy, wlejemy sobie bezpośrednio przed wyjazdem, tak?
Tak.
Teraz szukamy naszego bojlera. Chwilę to, po, chwilę to potrwa.
Mm.
Demontujemy stół, żeby łatwo było się dostać. To go sobie przerzucimy do tyłu. O, twoje buty nie schowane. Dobra. Demontujemy wspaniałe siedzisko. Też je przełożę do tyłu. Mamy jeszcze taką deseczkę. O. I możecie podziwiać, a to jeszcze może światło tutaj dorzucę. O, mamy nasze dwa akumulatory. Widać naszą izolację tam. E, tutaj mamy naszą żelazną rezerwę, więc to też wyciągniemy. To są takie, wiecie, zapasy. Jakby czegoś zabrakło, to my tutaj mamy żelki. No dobra. I to jest to miejsce. To już, ops, to już nie jest podświetlane. Otwieramy klapkę. I tam wezmę ją. I co tam mamy? Taką wajchę. Tak?
No, jakaś tam jest.
I uroczyście wypuszczamy wodę z bojlera. I w tym momencie to nie słychać tego, bo to sobie leci powolutku, ta woda sobie wylatuje, więc praktycznie możemy to zamknąć i zaraz pójdziemy zobaczyć, co się dzieje pod samochodem. Z ciekawostek, zobaczcie, to jest nasza wspaniała izolacja i naprawdę to działa. Nie wiemy, co to za materiał, ale właśnie w Dreamerze przy nasz rekord minus siedemnaście spokojnie dawaliśmy radę. Tutaj pewno będziemy zmieniać sobie kiedyś jakieś lepsze akumulatory, nowocześniejsze, ale te na razie działają o każdej porze roku, nie musimy się martwić o jakieś podgrzewanie, także tak to wygląda. Rzadko tutaj zaglądamy, bo w sumie nie ma po co, nie? A żelazne rezerwy zostają na później. Słuchajcie, robi się ciemno, ale o, leci, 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 słychać. Musicie uwierzyć na słuch, ale tam po prostu ta woda z bojlera sobie wylatuje. Zostawiamy szarą wodę otwartą. Jakiś może tam parę kropel wyleciało, także tak to wygląda. Ale tutaj narozrabialiśmy, zrobiła się mała kałuża. Ta mała kałuża będzie miała objętość chyba ośmiu litrów z bojlera, także to sobie po prostu spokojnie leci. Tymczasem ostatnie Produkty z lodówki robią wyjazd. A, jeszcze butelki z tyłu mamy. Misja zakończyła się sukcesem. Zobaczcie tutaj na ekraniku. To ja się schowam.
Tak, mamy absolutne zero.
Absolutne zero.
Kwiaty w domu podlane.
Patrz, osiem stopni.
Nic się nie zmarnowało. Yy, przy okazji zabraliśmy wszystko z lodówki.
osiem. O, cicho, cicho.
No, pisze.
Tak, na ten dźwięk, na ten dźwięk czekaliśmy.
Tak, jest zero.
Dwa stopnie nam się tutaj wyziemiło. Chuchnij, patrz.
No.
Taka temperaturka, także jeszcze wrzucimy sobie tutaj ten pochłaniacz wilgoci. Ale i tak pewno go za tydzień wyjmiemy, <laughs> ale, ale co pobędzie, to pobędzie.
No. No.
Potem go schowamy w worek. Tym,
No gdyby nie te mrozy, to byśmy się wcale aż tak nie spinali, no ale niestety pogoda.
więc naszą, naszą dzisiejszą misję, o, ferworze walki, proszę. Naszą misję kończymy bezalkoholowym drineczkiem prosto z lodówki, a w sumie bardziej z kampera. Jest lodowaty, ale co tam. Jest sukces, kamper przygotowany przed mrozem, może sobie stać. Pewnie coś źle zrobiliśmy, wy byście zrobili inaczej, możecie dać znać, ale już ileś lat, nie? Tak robimy i kamper nie zamarzł, nic się nie popsuło i na mrozach też sobie dawaliśmy radę z tą wodą.
Nic się nie popsuło.
Pozdrawiamy i wasze zdrowie zerówką.
Do zobaczenia.